Cześć dziewczyny, my właśnie z Laurusią pracujemy. Zobaczcie, jaki przepiękny model futerka oraz naszych bestsellerowych spodni Amber. Futerka pojawią się w trzech kolorkach. Zobaczcie dziewczyny, ten przepiękny model futerka, pojawi się on w trzech kolorach. Zobaczcie, ten niebieski jest rewelacyjny, w ogóle te guziki przepiękne. No i nasze oczywiście bestsellerowe spodnie Amber w nowym kolorze. Zobaczcie, jaką one w ogóle pupę robią. Cudownie. Futerko w kolorze beżowym. Tutaj założyłam sobie taką jasną stylizację. Oczywiście spodnie również pojawią się w nowej kolekcji. No to futerko naprawdę jest przepiękne. Zobaczcie w ogóle wykończenie tych guzików. I futerko w kolorze czarnym. No i oczywiście nasze bestsellerowe spodnie Amber. Dostępne w opcji preorder w rozmiarze S, także dziewczyny zapraszamy.